Środa trzeciego kwietnia, jedenasta pięć. To są wideo komentarze indeksowe Bossafx. Ja nazywam się Michał Pietrzyca i zapraszam do wysłania krótkiej analizy technicznej dotyczącej wybranych instrumentów futures na indeksy giełdowe. Zauważmy, DAX praktycznie reaguje na pivot tygodniowy mniej więcej w rejonie jedenaście dziewięćset czterdzieści. Jest to pivot R trzy, czyli już jakby trzecie ograniczenie. Jego pokonanie otworzyłoby taką przestrzeń, w której nie mielibyśmy ograniczeń dla zmienności na ten tydzień. Oczywiście trzeba jakby wtedy przyjąć jakieś normy, jakieś racjonalne, tak, z wyższych interwałów, a poziomy, pułapy. Natomiast kurs mógłby spokojnie nie zerkać na jakieś konkretne ograniczenia opory, gdyż taki long breakout, który miał miejsce wczoraj, jeśli dzisiaj byłoby to ponowione, no to praktycznie notowania DAX-a mogłyby sięgnąć do tych zakresów procentowych, do tych zakresów zmienności, które historycznie uznawane są za dosyć rzadkie i specyficzne tam, gdzie ta zmienność rzeczywiście jest mocno wydłużana. Więc takie są ewentualnie tutaj szanse, jeżeli chodzi o rozciągnięcie zmienności tej z tego tygodnia. Natomiast zachowanie tej bariery jedenaście dziewięćset czterdzieści, jeżeli tak by wyglądał handel, gdyż widać, że tutaj lekko reagujemy minimalnie podażowo na tą strukturę w układzie H jeden, i jej za, za praktycznie potwierdzenie tej, tej bariery, ewentualnie wykonanie takiego ruchu pivotalnego, czyli wybicie się i później zanegowanie wybicia i powrót poniżej tej bariery, oznaczałoby pokrywanie dzisiejszej luki hossy, ewentualnie ruch w stronę jedenaście siedemset pięćdziesiąt cztery lub nieco niżej, przy czym średnia ze stu godzin się unosi, więc tutaj taki średni termin jest jak najbardziej nie do zaburzenia przez kilka godzin. Natomiast widać, w jakim stylu to wszystko nam tutaj performuje, a rozkręcająca się faza umacniania jest jak najbardziej aktywna. Na S and P pięćset z kolei mamy jeszcze gdzie zerkać, jeżeli chodzi o zmienność dla tego tygodnia. dwa tysiące dziewięćset osiem punktów to tam jest R trzy, resistance numer trzy, przy czym lokalne wsparcie dwa osiem siedem cztery zostało w trakcie dzisiejszej jakby tutaj tej sesji azjatyckiej potwierdzone. A z tym, z czym wczoraj się zmagali inwestorzy zza oceanu, już nie jest problemem na ten moment. Jeżeli takie notowania by przetrwały do otwarcia Wall Street, no to wówczas rynek kasowy będzie musiał jakby się relatywnie dostosować do nowego znowu jakby umacniania, do tej nowej porcji podbijania notowań. Natomiast przejście w dół przez przez tą barierę dwa osiem siedem cztery oznaczałoby podważenie tego impulsu azjatyckiego i powrót do wczorajszych obaw, a którymi jakby posilali się czy, czy żywili się tutaj inwestorzy, a, którzy operują na nowojorskim rynku. Ale dodajmy, że średnia stu godzin się unosi, więc znowu tutaj także jest taki średni horyzont całkiem, całkiem pozytywny. Podobnie jak na Dow Jonesie. Przy czym na Dow Jonesie mamy tutaj najbliższe ograniczenie dwadzieścia sześć tysięcy trzysta czterdzieści osiem. Natomiast to, co wczoraj zostało fajnie tutaj wypunktowane, to dwadzieścia sześć sto pięćdziesiąt jako bariera wsparcia. To wsparcie było w układzie H jeden wielokrotnie testowane i to także było ograniczenie podczas sesji poniedziałkowej. Zostało zamienione to ograniczenie właśnie w lokalny punkt spustowy i kreowany jest impuls na umacnianie, przy czym znajdujemy się tutaj blisko trzydziesto czterdziesto tutaj godzinowych ograniczeń tych maksymalnych. Przebicie spokojnie może kierować uwagę graczy w stronę dwadzieścia sześć trzy cztery osiem, a także na wyższy jakby poziom zmienności, jeżeli doszłoby tutaj do tej struktury long breakout. I zobaczmy, jak sytuacja wygląda na F P L dwadzieścia, gdzie po ubiegłotygodniowej takiej skromnej zmienności w trakcie wczorajszej sesji doszło do właśnie wybicia na północ, a wybicie się ze zmienności górą z konsolidacji i wykorzystanie wsparć okolic mniej więcej dwa tysiące trzysta trzydzieści cztery, dynamiczne odejście od dwa tysiące trzysta do dwa tysiące trzysta sześć tej strefy popytowej wykrystalizowało bardzo taki wyraźny, lokalny trend umacniania futures na największe spółki z G P W. Średnia właśnie ze stu godzin dzięki temu zaczęła się umacniać. Jesteśmy w okolicy dwa tysiące czterysta, więc ta aktywność inwestorów powinna tutaj być całkiem, całkiem relatywnie mocna w stosunku do tych średnich wahań z poprzednich trzech miesięcy. I mam tutaj na myśli zarówno wolatywność, jak i aktywność pod kątem skoncentrowania wolumenów. Także ten impuls wzrostowy, taki bias change, wejście do, do, do hossy jak najbardziej jest. Zauważmy, że dzisiejsza sesja przynosi nam wyjście, takie upragnione wyjście, może pokażę wykres dzienny, przez dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt górą, gdzie mieliśmy ograniczenie z takiej konsolidacji z rzędu trzydziestu do czterdziestu sesji, a ta konsolidacja sięgała do dwa dwa osiem osiem, więc ten dołek jest potwierdzony, to już jest bardzo ważne. Ograniczenie od dołu, kolejny dołek wyższy dwa tysiące trzysta pięć, trzysta sześć. Teraz mamy fazę impulsu wzrostowego, więc jeżeli uda się zablokować ewentualny powrót w dół, jeżeli notowania nie spadną poniżej dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt, lub też będzie to taki, taki fake tradingowy, a później z okolic dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt ponownie szybko wyskoczymy ponad dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt, no to mamy presję już na praktycznie tegoroczne maksima na okolicy dwa cztery dwa cztery, dwa czterysta pięćdziesiąt.
No, o ile za tym pójdzie pozytywna zmiana wolumenowa, ale także dynamika cenowa. Przy czym średnia ze stu sesji, bo tu już jesteśmy w horyzoncie dziennym, ładnie zaczęła się unosić. Mieliśmy taki swing wokół tej średniej zarówno w marcu, na początku, jak i pod koniec. I z tej opresji byki wyszły imponująco, tak, wzrostowo, więc ta średnia i jej zależności wzrostowe, które zostały wykreowane pod koniec ubiegłego roku, są istotne tradingowo, a zatem teraz trwa odchylanie się od tej średniej i operowanie gdzieś na maksymalnych poziomach. A więc jak najbardziej możemy obserwować pod takim kątem notowanie także spółek na, na rynku bazowym. Dziękuję za uwagę.